Nie do końca czuję się związana z postaciami, jakby czytam tak se o nich i wszystko jest super, ale no jakby nie ma żadnego takiego głębszego połączenia między nami. Wczoraj będąc w pracy, tak sobie myślałam o czytaniu tej książce i pojawiły się we mnie tak dziwne emocje i no nie wiem co o niej myśleć, po prostu mam wrażenie, że powiedziałam w przeciągu ostatnich, nie wiem, 3 minut, nie wiem, z 50 razy, no ale po prostu nie wiem. Cześć wszystkim, dawno mnie tu nie było, gdzieś myślę nawet już z pół roku, ale po tym jak zrobiłam wielki powrót na YouTube'a, nagrałam 2 filmy, jednak stwierdziłam, że to nie jest to, tym razem mam nadzieję, że tak nie będzie. Generalnie tego vloga miałam zacząć jakoś za kilka dni, bo jestem w trakcie czytania jednej książki, a nie chciałam tutaj tak z dupy mówić o jakiejś książce, chciałam tak, wiecie, zacząć świeżo z nową książką, nowymi jakby przemyśleniami i tak dalej. Ale siedzę i tak już sobie myślałam, kiedy zacznę nagrywać, kiedy zacznę nagrywać, więc wyjęłam statywik i nagrywam, bo po prostu czuję taką potrzebę. I witam Was ponownie na kanale livquebooks, który nie wiem, czy dalej zostanie livquebooks, czy nie będzie po prostu LivQ, dlatego że chcę na nim pokazywać Wam też inne treści, nie tylko książkowe, więcej jak mnie i moich innych pasji, takich jak moda czy gotowanie, bo uwielbiam gotować, nigdy Wam nie pokazywałam, jak gotuję, a może bym nagrywała jakieś food booki, czy jakoś tak to się nazywa. Jeszcze nie wiem, muszę to sobie wszystko przemyśleć, ale po prostu chcę Wam tu pokazywać więcej prawdziwej siebie. Książki oczywiście też będą i postaram się wplatać książki we wszystko, no bo to jest tak jakby oryginalny powód założenia tego kanału i pewnie większość z Was kojarzy mnie z Instagrama livquebooks. No ale zobaczymy, w jakim kierunku się to rozwinie. Chcę, żebyście po prostu poznali mnie lepiej i zobaczyli, taką jestem osobą i co lubię i jak żyję. I będzie fajnie. Tak mi się przynajmniej <laughs> wydaje, tak sobie to wszystko rozplanowuję, że powinno być super. I właśnie już chcę zacząć to wprowadzać w tym vlogu, w którym pokażę Wam też po prostu więcej mojego życia prywatnego, jakichś fajnych estetycznych ujęć, estetycznego montowania. Oby mi wyszło. Dzisiaj mamy czwartek. Tego Wam... Nie, środę, co ja mówię? Dzisiaj mamy środę, daty nie pamiętam, na pewno była gdzieś napisana na ekranie. I mój plan na dzisiejszy dzień to wizyta u kosmetyczki. Idę zrobić paznokcie, nawet Wam nie będę pokazywać, jak one teraz wyglądają. Nie wiem, co się stało w tym miesiącu, ale 3 paznokci nawet nie mam. Trochę było stresów, a jak się stresuję, to podgryzam żel, więc one wyglądają strasznie i szkoda gadać. Po prostu zaraz będę miała nowe. To jest to. Chcę zrobić pyszny obiad. Będę robić tofu z ryżem po azjatycku. Może Wam nagram też. I idę zrobić nowe okulary.
I chcę wrzucić post. To są takie main goals of today. A oczywiście tak, z takich innych rzeczy to jeszcze pranie, bla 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 bla, ale myślę, że to Was akurat <laughs> nie interesuje. Jeśli chodzi o to, co czytam, to jest to Well Met. Autorki nie pamiętam, chyba to jest Jen DeLuca czy coś takiego, ale nie jestem pewna, tutaj wrzucę Wam gdzieś okładkę. Jest to romans, bardzo ciekawy romans, dlatego że mamy tutaj motyw, którego nigdy wcześniej nie widziałam w książkach, a mianowicie rozgrywa się on podczas festiwalu renesansowego i mamy dwóch bohaterów, taką nową dziewczynę, nie wiem, czy tak można nazwać, po prostu dziewczyna przyjeżdża do miasta, bo jej siostra miała wypadek, nie może opiekować się swoją córką i ona się tą córką opiekuje, a że ta córka, czyli Caitlin, chce wziąć udział w festiwalu renesansowym, a potrzebna jest jakby, żeby wzięła udział osoba niepełnoletnia, to musi wziąć też udział osoba pełnoletnia, jakiś rodzic czy opiekun, więc nasza główna bohaterka, której imienia zapomniałam i to jest wstyd troszkę, Emily, o! Emily, więc Emily też zapisuje się na ten festiwal renesansowy, którego jednym z organizatorów jest Simon, nauczyciel angielskiego, który nie wiadomo czemu nie znosi Emily, coś mu w niej po prostu nie pasuje i bardzo się nie lubią. Jednak gdy zaczyna się festiwal i Emily oraz Simon są w takich swoich festiwalowych postaciach, bo tam trzeba wymyślić taką postać i jakby odgrywać rolę, to okazuje się, że postać Simona nagle zaczyna flirtować z Emily i nie wiadomo, o co chodzi, co tutaj się rozwinie. Ja jestem bardzo ciekawa. Jak na razie ze mną 40% i żadnego romansu jeszcze nie było, co dla mnie jest na plus, bo ja lubię takie slow burn romances, nie lubię, że nagle z wrogów po 10 stronach są przyjaciółmi, a po jeszcze 10 już w związku, więc zobaczymy, jak to się rozwinie. Jedyne, do czego mogę się przyczepić, to, że nie do końca czuję się związana z postaciami, jakby czytam tak se o nich i wszystko jest super, ale no jakby nie ma żadnego takiego głębszego połączenia między nami i nie wiem, czy ono się jeszcze pojawi. Po prostu dalej to czytam, bo jest takie przyjemne i jestem ciekawa, jak się rozwinie, a nie dlatego, że się bardzo wciągnęłam i takie czuję połączenie z bohaterami. No zobaczymy, jak to się rozwinie. Mam nadzieję, że jakoś fajnie. Ja już muszę kończyć gadać, bo zaraz wychodzę na paznokcie i na pewno zrobię jakiś update później.
Danie nie wyszło jakoś super, więc ratujemy je teraz Hanią. Dodaliśmy sos słodki chili i ostrej papryki. Zobaczymy, czy to coś pomoże. To było zdecydowanie najobrzydliwsze danie, jakie kiedykolwiek zrobiłam. Ono nie miało jednocześnie smaku, a z drugiej strony było super słone i nie wiem, jak to się stało i chciałam Wam tu pokazywać, jak fajnie gotuję, jaka jestem super, a no się nie popisałam. Ja jeszcze w moich starych, znanych okularach, nowe odbieram dzisiaj, więc pewnie kolejne klipy już zobaczycie w nich. Chciałam Wam pokazać, jaka książka do mnie przyszła. I jest to Lalani z dalekich mórz od Erin Entrady Kelly. Jest to historia inspirowana filipińskim folklorem. Pełna rozmachu opowieść o zwykłej dziewczynce, która postawiła przed sobą niezwykłe zadanie. Uratować mieszkańców rodzinnej wyspy. Mityczne stworzenia, wioska zarządzana przez okrutnego wodza i tajemnica morskich głębin. I też z tyłu jest napisane, że jest to powieść idealna dla fanów dziewczynki, która wypiła księżyc, a ja tę historię uwielbiam, więc mam nadzieję, że Lalani również mi się spodoba. Jest też przepięknie wydana, już zaczynając od ślicznej okładki, ale w środku też jest naprawdę bardzo ładna. Tutaj takie ptaszki fajne są. Mamy też i mapkę. Naprawdę jest prześliczna. I premiera 1 września, tak mi się wydaje, jeśli się pomyliłam, to Wam gdzieś tu na ekranie napiszę. Po prostu nie mogę się doczekać, kiedy po nią sięgnę. Jest na pewno niedługo w kolejce, może będzie nawet vlog, zobaczymy. Jeśli chodzi o książkę, którą czytam aktualnie, to trochę rozstałam się z Well Met. W sensie za mną już 80%, ale odłożyłam trochę na bok, będę ją tak czytać sobie powolutku, dlatego że ja w ogóle nie czuję połączenia między mną a bohaterami i myślałam, że jeszcze to poczuję, ale no nie, no naprawdę nie czuję w ogóle relacji między bohaterami. Niby to miał być taki fajny slow burn romance, ale ja no przez to, że nie czuję po prostu tych postaci, to w ogóle jakby dla mnie ten romans jest tam, romans, <laughs> dla mnie ten romans jest tam tak z dupy. No nie, nie podoba mi się. Szkoda, bo to jest zmarnowany potencjał według mnie. Motyw bardzo fajny, festiwal renesansowy. Nigdy o czymś takim nie czytałam, ale to wykonanie jakoś mi po prostu nie przypadło do gustu. Chociaż wiem, że ta książka ma dużo fanów, więc jak chcecie, to spróbujcie po nią sięgnąć. Po prostu ona jest fajnie dla mnie.
Takie te postaci są po prostu płaskie, nijakie i tak, no tyle. Nawet przyznam Wam, że wczoraj będąc w pracy, tak sobie myślałam o czytaniu tej książce i pojawiły się we mnie tak dziwne emocje, ponieważ myślałam sobie, o, muszę przyjść i ją czytać i to mnie tak nie wiem, tak spięło i taka czułam się taka, może nie zestresowana, ale tak negatywnie się po prostu czułam na zasadzie, o, nie chce mi się tego czytać, poczytałabym coś, ale jak muszę czytać to, to się będę męczyć i potem jak zaczynałam myśleć o innej książce, którą mogę przeczytać, to czułam dokładnie to samo, bo po prostu miałam wrażenie, że kolejna powieść, po którą sięgnę, będzie tak samo słaba jak ta i nie mogłam się tego uczucia wyzbyć przez naprawdę parę godzin, nawet jak wróciłam już do domu po pracy i chciałam sobie jeszcze chwilę poczytać przed snem, to nie mogłam, bo po prostu czułam się tak negatywnie i nie wiem, czy Wy też tak czasami macie i jak sobie z tym radzicie, dajcie mi znać, bo tym razem to trwało tylko jakąś część dnia, ale czasami mam tak, że czuję coś takiego przez tydzień, nawet dwa i wtedy prawie w ogóle nie czytam, albo się zmuszam i myślę, że to też może wpływać negatywnie na moje oceny niektórych książek, bo tak bardziej się do nich zmuszam niż czytam je, bo chcę. Ale postanowiłam sobie zrobić reread Okrutnego Księcia. Ja tę historię uwielbiam i to przez nią nawet założyłam bookstagrama, ponieważ przeczytałam ją na lockdownie w zeszłym roku i mówię, kurde, muszę się podzielić moją opinią w internecie i dlatego powstało livquebooks. Nie wiem, czy muszę Wam nawet opowiadać, o czym Okrutny Książę jest. Myślę, że większość z Was zna już tę książkę, bo jest ona niezwykle popularna. Dla tych, którzy nie wiedzą, jest to historia Jude, która jest człowiekiem w krainie elfów i tam dzieją się różne rzeczy z tytułowym Okrutnym Księciem. Ja polecam. Bardzo lubię tę trylogię, ale wiem, że ją się chyba albo lubi, albo nienawidzi. Moja siostra na przykład bardzo Okrutnego Księcia nie lubi, ale ona też nie przypada za fantasy. Jednak no, jej się ta książka nie podobała. Ale ja polecam, jest super. I mam nadzieję, że ten reread będzie tak samo owocny w jakieś nowe znaczniki, w ogóle jak mój poprzedni, ponieważ ja tę książkę czytałam raz, potem jak ona do mnie przyszła, to zrobiłam sobie reread i teraz jest to mój już drugi. Pozostałe tomy czytam tylko raz, więc jestem ciekawa, jakie będą moje odczucia, ale no, Okrutnego kocham i polecam. A teraz już kończę gadać, lecę zjeść pyszne śniadanko. Przyznam Wam, że ostatnio mam fazę na syrop klonowy i cały czas wymyślam jakieś śniadaniowe przepisy z syropem. Jadłam już sobie pancake'i, dzisiaj zjem french toasty, które też na pewno Wam pokażę. No po prostu kocham syrop klonowy.
Przyszła pora zakończyć i podsumować ten film. Ja już jestem w piżamce, wróciłam z pracy i przyznam, że dzisiaj był taki w miarę ciężki dzień i nie mam najlepszego humoru. Zaczynając od problemów z współpracownikami, kończąc na tym, że coś mi się nie zgadzało z moimi napiwkami, po prostu ciężki dzień i już tak, wiecie, chcę się położyć i sobie wychillować. Ja i tak zaraz muszę iść spać, żeby wstać na jutrzejszą zmianę, ale już nie będę siebie dołować. Teraz staram się pozytywnie myśleć o książkach, ale pamiętajcie, że jeśli wy macie zły dzień, to nie jesteście sami. I nawet my, internetowi twórcy, którzy na stories i filmach wydają się tacy szczęśliwi i w ogóle wszystko im się układa, życie jest zajebiste i w ogóle nie. Nie zawsze. I nie jesteście sami i każdemu zdarzają się gorsze dni, gorsze humory, gorsze momenty. Właśnie u mnie jest to dzisiaj taki. Ale już staram się myśleć pozytywnie. Ja po raz kolejny zmieniłam książkę, przeczytałam 50 stron Okrutnego i to nie było to. I sięgnęłam po Dobrych Sąsiadów, których dostałam od wydawnictwa Feria i jest to thriller. Thriller, nie wiem, czy to można nazwać thrillerem. Dla mnie to było taka trochę powieść, nie wiem, psychologiczna, po prostu o sąsiedztwie i tam jest, wiadomo, kilka rodzin i dzieje się pewien wypadek. Pewna dziewczynka umiera. I jej mama oskarża o to jednego z mieszkańców tego Maple Street. On też również jest ojcem i akurat jego córka przyjaźniła się z tą dziewczynką, która umarła, no i ona oskarża tego mężczyznę, który nazywa się Arlo, tak żeby potem łatwiej było mi tłumaczyć. I cała ulica jakby nastawia się przeciwko temu Arlo i składają różne zeznania, które nie do końca są prawdziwe, są naciągane, tam więcej nie będę mówić, ale ciężko mi jest tę książkę ocenić, dlatego że z jednej strony była ultra wciągająca i pierwszą połowę, to tak jak Wam pokazywałam w przebitkach z soboty, przeczytałam dosłownie właśnie jednego dnia, połowę książki i drugą tak sobie rozłożyłam na 2 dni, bo nie miałam tyle czasu, więc naprawdę wciąga, jest naprawdę ciekawa, po prostu czytacie i jakby przez to, że tu się nie dzieje nic takiego nagłego, nic takiego super strasznego, to siedzicie i tak zastanawiacie, ale co dalej? Ale jakby jak to się rozwinie? Co się okaże w ogóle? Co tutaj się wydarzy? I dlatego się chce czytać więcej i więcej i za to autorka ma naprawdę duży plus u mnie. Ale ta historia dla mnie była taka trochę nie do końca sklejona, bo ja nawet kończąc ją nie do końca zrozumiałam, co się stało i jakby mam wrażenie, że to jest dużo takich niedopowiedzeń. Nie wiem, czy to kwestia tego, że czytelnik ma sam się domyślić, co się naprawdę wydarzyło, czy nie, ale jakoś tak nie wiem, miałam tak cały czas czuję, że ja do końca nie wiem, co się stało i nie wiem, czy musiałabym przeczytać tę książkę jeszcze raz, już znając historię, żeby dopatrzyć się tych niektórych rzeczy, ale po prostu no nie wiem. I dalej nie wiem, czy mi się to podoba, czy nie, bo z jednej strony uważam to za coś intrygującego, że taka nie jestem pewna co do zakończenia, ale z drugiej strony tak, no ale czemu? Ja bym wolała jasno dostać na talerzu, o co chodzi, więc nie wiem, jak mam do tego nastawienie. Również ta końcówka była troszkę nierealna. Nawet nie troszkę, ona była bardzo nierealna. Tam zdarzyła się pewna rzecz, nie chcę tutaj spoilerować, jakby ktoś był ciekawy, to możecie mi napisać w komentarzu albo na Instagramie czy coś. Wydarzyło się coś, co było dla mnie tak kompletnie nierealne i jakby w ogóle nie pasowało do tej książki, że nawet nie wiem, jak to skomentować. Więc ocenę daję jakoś 5 na 10, myślę, bo ta książka nie była zła, była ciekawa, ale jednocześnie była dla mnie takim dużym niewiadomą i no nie wiem. No nie wiem, co o niej myśleć. Po prostu mam wrażenie, że powiedziałam w przeciągu ostatnich, nie wiem, 3 minut, nie wiem, z 50 razy, no ale po prostu nie wiem. Na sam koniec chciałabym Wam wszystkim podziękować za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że cieszycie się, że wróciłam na kanał. A jeśli jesteście tu po raz pierwszy, to witam Was i zapraszam do subskrybowania i dawania łapek w górę, do komentowania, bo lubię wdawać się z Wami w różne dyskusje i rozmowy w komentarzach. No i też do obserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. To już wszystko na dziś i widzimy się w moim następnym filmie. Pa, pa!